Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo i zapraszam na naszą hedonistyczną, kulinarną wyprawę po regionie. Będziemy odwiedzać najlepsze knajpki, restauracje, wyszynki, bary, które otworzą przed nami swoje podwoje. Będziemy dokładnie penetrować kuchnię szefów kuchni, oczywiście w sensie metaforycznym, oni nam pokażą te swoje sztuczki kulinarne, swoje umiejętności, swoje tajniki, te takie dinksy, dzięki którym potrawy, które przygotowują, przekraczają cienką czerwoną linię pomiędzy zwykłym jedzeniem, a prawdziwym kulinarnym dziełem sztuki. Zapraszam serdecznie na naszą kulinarną wycieczkę po regionie. Dzisiaj w kuchni Crystal Parku prawdziwie męskie zabawy, prawdziwie męskie gotowanie, a właściwie przygotowanie do gotowania, czyli będzie wędzone. Mamy dwa piękne kawałki boczku, ale co najważniejsze, mamy pana Ireneusza, który z tym boczkiem zrobi to, co z boczkiem zrobić się powinno.
Będzie wędzone, tak. Tak.
Czyli krótko mówiąc, przygotowujemy boczek do wędzenia.
Tak.
Pierwsza sprawa to krojenie tego boczku. Czy to ma znaczenie, że kroimy go wzdłuż?
Tak. Z tego względu, bo potem jeśli będziemy sobie go kroić, jeśli już będzie gotowy, to przecinamy włókna i nie jest włóknisty, nie ciągnie się, jest łatwy do
Z jedzenia.
zjedzenia, tak.
Ładny kawałeczek boczku, aż przyjemnie popatrzeć. Nie poprzerastany, sympatyczny. I mieszanka przypraw.
Przyprawa.
Mhm.
Sól, pieprz, czosnek granulowany, suszony i troszkę wegety.
Sypiemy hojnie, nie żałujemy tych przypraw z tego co...
Nie żałujemy, bo to wszystko potem, co będzie za dużo, to nam się w wędzarni wytopi i spłynie, a my chcemy mieć...
To jest prawdziwie, prawdziwie męskie, męskie działanie. Ponacierać, powcierać, posypać, poobracać. Coś rewelacyjnego. Ja za kadrem, bo poza kamerą to zrobię sobie również.
Bierzemy sobie kuwetę i odstawiamy. Do jutra będzie czekało na nas i na wędzarnię.
Będziemy robić kiełbasy z mistrzem tego, tego działania, z panem Ireneuszem Rzońcą, z zawodu piekarzem, ale z umiłowania masażem między innymi.
Zawód piekarz. Zgadza się.
Panie Ireneuszu, co robimy? Widząc po mięsku pewnie jakąś pyszną kiełbasę.
Łopatka wieprzowa, łopatka wołowa i podgardle wieprzowe. Zrobimy Kiełbasę wiejską, taką wołowo-wieprzową.
Widzę, że tu proporcje mięsa są różne, czyli zachowujemy jakieś, jakieś konkretne ustalenia?
Różne proporcje. W większości, w większości wieprzowina.
Większość wieprzowiny, trochę mniej wołowiny i najmniej tego podgardla, tak?
Wieprzowiny, trochę mniej wołowiny. Naj, najmniej tego podgardla, bo ono, ono ma nam na, na, natłuścić, skleić to mięsko wszystko razem, żeby nam się nie rozsypało, no i żeby nie było suche, nawilżyć też, jak się potem puszcza.
Ono generalnie ma nam troszkę tylko natłuścić tą kiełbasę. Mhm. Mhm. Czyli wytopi się podgardle, a smaki zostaną w kiełbasie.
Wytopi się, tak. Zosta- smaki zostaną, tak.
Kapitalnie. Mięso pokroiliśmy, zmieliliśmy i teraz wyrabiamy, oczywiście trochę doprawiając.
Pom- tak, wyrabiamy. Tak, doprawiając.
Dajemy, dbamy o czyste smaki, czyli dajemy pieprz, sól i czosnek.
Pieprz, sól i czosnek.
Czosnek musi być, bo czosnek to jest to, co nadaje kiełbasie tak naprawdę jej wyjątkowego aromatu i smaku.
Tak. Aromatu i, i wyjątkowego smaku.
Tak jest. Nie wiem, czy Państwo wiecie, kto wymyślił kiełbasę. Kiełbasę wymyślili oczywiście Chińczycy. Ja mam spore wątpliwości, czy jest coś, czego oni nie wymyślili, ale to jest historycznie udowodnione, że dawno, dawno temu, kiedy u nas jeszcze Słowianie hasali po, po drzewach, Chińczycy robili pyszne kiełbasy, a nam wydaje się, że kiełbasa to taka tradycyjna polska y, potrawa. Ale nikt nie robi takich dobrych kiełbas jak my, a szczególnie jak pan Ireneusz, tego możemy być pewni. Ostatni etap przygotowawczy do naszych kiełbas, czyli wpychamy w jelitka kiełbasy.
Tak. Trzeba wpychać. Tak, bierzemy jelitko, naciągamy na lejek.
Czy taką maszynkę można sobie sprawić? Bo myślę, że taką kiełbasę każdy mógłby sobie tak naprawdę zrobić, bo nie ma to...
Jeśli ktoś ma możliwość gdzie uwędzić, to o, są najzwyklejsze maszynki.
To, do czego wpychamy tą kiełbasę, to jest naturalne jelito wieprzowe, prawda?
Tak, zgadza się, naturalne jelito wieprzowe. Zawiążemy na supełek, żeby nam mięso nie uciekło. Z tej strony.
Te jelita trzeba namaczać wcześniej, tak? W wodzie?
Yy, tak, tak, trzeba je namoczyć w dobrze ciepłej wodzie. Takiej, że rękę można włożyć, żeby nie były za gorące, żeby ich nie sparzyć. Z obu stron zawiązana, żeby za szybko nie wykapała. I mamy kiełbaskę już gotową, nabitą do wędzenia.
Żeby kiełbasie nie było smutno w wędzarni, będziemy razem z nią wędzić boczek. Wczoraj go przygotowywaliśmy, kroiliśmy, nacieraliśmy mieszanką przypraw, on pięknie nam dojrzał przez te kilkanaście godzin i w tej chwili jest gotowy do tego, żeby go powiesić.
Godzin.
Ja teraz mam jakiś patent ze sznureczkiem
Robimy dziurkę, przecinamy go, przekładamy sznurek, zawiązujemy go i supełek. Mamy pętelkę na drążek, sobie będzie wisiał.
i wszystko gotowe.
Tak. Zapraszam do wędzarni.
Kiełbasy i boczki włożone do wędzarni. Wędzarnia rozpalona najpierw drewnem bukowym, teraz pan Ireneusz porąbał jeszcze suchą wiśnię i suchą śliwę, a na koniec, pod sam koniec wędzenia dodana zostanie jeszcze mokra olcha. To, jakie drzewo wkładamy, jakim drzewem palimy, wpływa na to, jak smakuje, jak wygląda, jak pachnie kiełbaska i boczek i wszystko to, co się wędzi w wędzarni. Myślę, że za dwie i pół, trzy godziny powinniśmy mieć gotowe boczki, gotowe kiełbasy, które mam nadzieję zjemy z chrzanem, świeżo upieczonym chlebem i zasmażaną kapustą. Jesteśmy mniej więcej w połowie wędzenia. Ja nie mogłem się oprzeć temu, by nie przybiec tutaj do tej wędzarni i zobaczyć, jak mają się nasze kiełbasy i nasze boczki, czy przypadkiem ktoś ich nie zwędził, co w przypadku wędzarni mogłoby się zdarzyć. Mam nadzieję, że są. Są i to są rewelacyjne, kapitalnie pachną, nabierają już koloru. Nie wiem, czy pamiętacie, jak tutaj przed chwilą wkładaliśmy je jeszcze w tym jasnym jelicie, teraz już jest odpowiednio przyrumieniony boczek, także nabiera kapitalnych, kapitalnych kolorów. Myślę, że jeszcze godzinka, półtorej będziemy mogli zasiąść do prawdziwej uczty. Chwila, na którą czekaliśmy chyba wszyscy. Coś, co nas zaskoczy, mam nadzieję, przyjemnie i pozytywnie. Mistrzu, otwieraj tą wędzarnię i zobaczmy, co tam mamy w środku. No, to co mamy, to jest coś rewelacyjnego.
No.
Kapitalne kolory. Na te kolory i na ten zapach, który tutaj czujemy, wpływ miało oczywiście drewno, między innymi, które było, które było użyte do, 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 do wędzenia.
Wpłynęło drewno, zgadza się. Do wędzenia.
Z tymi kiełbasami to jest tak, że najlepiej jeść albo tuż po wyjęciu z wędzarni, czyli gorące, albo dopiero jak przestygną, prawda?
Albo gorące, albo jak wystygną dopiero. Jak dobrze wystygną, najlepiej na drugi dzień, chociaż kiełbasa jeszcze dojrzewa przez dwa dni.
A tak naprawdę taka kiełbasa właśnie dojrzewa sobie przez dwa dni i można ją też przechowywać przez jakiś okres czasu, tak?
A można na pewno, tak.
Spokojnie sobie, spokojnie sobie dozować przyjemności. <laughs> Mamy uwędzoną kiełbasę wiejską. Mamy bochen chleba, który przed chwilą upiekliśmy. Bochenek.
Tak, bochenek, bocheneczek.
Bochen to za chwilę jeszcze, po, po, bochen jeszcze się dopieka.
Bochen jest jeszcze w środku.
Chrzan i zasmażana kapusta, tak?
I zasmażana kapusta.
Tradycyjna kiszona kapusta, trochę wody, trochę smalcu, przyprawy, bo tak naprawdę ona generalnie będzie podkreślała smak y, tych, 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 tych naszych wędzonek.
Tak.
No to jest pajda, co się zowie, proszę Państwa. Nie jakiś żart. <laughs> Ja się tak rozmarzyłem tą kiełbasą, że zapomniałem w ogóle o tym, że mamy jeszcze <laughs> równie, równie piękny boczek.
Że jeszcze mamy boczek.
Nie wiem, gdzie się to zmieści na tym talerzu, ale jakoś sobie poradzimy na pewno.
Zmieści się.
Ale wygląda kapitalnie. Ja przepraszam, najmocniej nie wytrzymam nerwowo tego. Mmm. Rozkosz.
Nie wiem, czy może być coś bardziej spektakularnego od tego jedzenia, które mamy tutaj na talerzu dzięki naszemu mistrzowi, czyli świeżo uwędzony boczek, świeżo uwędzona kiełbasa wołowo-wieprzowa w tej podkówce z kiełbasy, zasmażana kapusta ze smalczykiem, z wodą, z przyprawami, chrzan i piękny, świeżo upieczony, ze złotą skórką bochenek chleba. Może jest coś lepszego na świecie, ale nic mi do głowy nie przychodzi. Wydaje mi się, że moglibyśmy do tego spożyć, wypić jakieś fajne piwo ciemne i to już by nam rzeczywiście zamknęło sprawę.
Ciemne piwo, tak.
To poproszę to piwo.
Smacznego.
Smacznego.